W filmie Ewy Stankiewicz i Anny Ferenc, Trzech Kumpli, jest taka scena, gdzie one rozmawiają, trafiają taki w Wrocławiu na takie spotkanie z Adamem Michnikiem i pytają go, że, że przecież pan w sprawie lustracji mówi to samo, co, Adam, co Lesław Maleszka. No to Michnik mówi, no tak, ale mówiłem zupełnie, ja mówiłem to, bo takie są moje poglądy, a on to mówił dlatego, że jest, że, że taki był jego interes, to jest nieporównywalne. I wtedy Ewa zadaje pytanie, a więc jest ważne, kto kim był. Jest ważne, bo to wtedy możemy ocenić, czy on broni swoich poglądów, idei, czy broni swojego interesu. Proszę Państwa, to są jednak różne rzeczy. I pod tym względem to ta sprawa jest, wydaje mi się, no, poglądowa.
A teraz pytanie polityczne, bo y, niedługo będą wybory, to znaczy na jesieni. I na ile y, jesteśmy w takiej sytuacji, że rzeczywiście y, tr- trudnym będzie samo zdobycie władzy y, w, w, pod koniec tego roku, bo właśnie y, to, to państwo, które dostanie y, partia y, rządząca w tym momencie y, w spadku, będzie trzeba rzeczywiście podejmować trudne kroki. Mam tu na myśli na przykład sytuację, w której PiS zdobywa władzę, rządzi i ma dużo trudniejszą sytuację do wybronienia się przed tymi atakami, nazwijmy to establishmentu, niż miało w dwa tysiące piątym.
Ja, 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 ponieważ jestem publicystą, to ja się dystansuję. Ja nie, nie, nie mówię, na kogo głosuję, ludzie mogą sami dojść do takiego wniosku. Nie, w związku z tym nie, nie, nie chciałbym się zajmować tak bezpośrednio taką partyjną polityką, chociaż oczywiście mogę powiedzieć tak, że każdy, a w tym oczywiście i PiS, kto będzie chciał to państwo zreformować w istotny sposób, się zderzy z oporem tego establishmentu, o którym mówiłem, który ma zainwestowane ogromne interesy w tym, żeby wszystko było jak, jak dotąd. Ci możni u nas są zainteresowani słabym państwem. Dlaczego są zainteresowani słabym państwem? No bo słabe państwo staje się instrumentem w ich rękach. Silne państwo by broniło obywateli przed nimi, bo wielokrotnie ich interesy są kosztem dobra wspólnego, a więc w ich interesie jest słabe państwo. Tylko jeżeli słyszymy ciągle takie ostrzeżenia przed tym silnym państwem, że silne państwo nam może zagrozić, to to jest nieporozumienie. Nam grozi coś innego, nam grozi słabe państwo, które oczywiście, a jednocześnie takie, które usiłuje być omnipotentne, które usiłuje różne rzeczy robić, które potrafi wysłać do blogera nad ranem yy, z A B W, czyli agencję, która ma walczyć o, o, o interes, o, o Polskę, o, o bezpieczeństwo kraju. Rozumiem, że ten bloger groził naszemu krajowi w sposób fundamentalny. Otóż to jest słabe państwo. Silne państwo potrafi ograniczyć się, a jednocześnie pewne rzeczy zrobić, które należy, no, zbudować infrastrukturę, przywrócić ład prawny, spowodować, że, że prawo nie będzie narzędziem w rękach korporacji prawniczych. I będą tak kontynuować i kontynuować dość długo mógłbym. Ja zresztą taki manifest wyborczy napisałem, on się tam jutro w, ukaże w, właśnie w tym tygodniku naszym. Uważam, że... Otóż yy, yy, i oczywiście trzeba zdać sobie sprawę, i to widzieliśmy w dwa tysiące piątym dwa tysiące siódmym, że abstrahując w tej chwili od, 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 od krytyki tamtego rządu, można było krytykować, krytykować tamten rząd, ale to, co zrobiono, ta nagonka była absolutnie niesprawiedliwa. Była niesprawiedliwa. Yy, walkę z korupcją przedstawiono jako tworzenie państwa policyjnego. Takie zupełnie nonsensy, prawda? Nie wiem, czy państwo pamiętają, jak do roli bohaterów nieomal narodowych urastali tam y, łapowniczka posłanka, prawda, która zapłakana, która potem z, po, po, po fakcie stwierdziła, że ją uwiódł agent, prawda? I skorumpowany, skorumpowany ordynator, o którym pisał wicenaczelny wyborczy, jego dłoniach jako dłoniach pianisty, proszę państwa. Założone kajdanki były czymś skandalicznym. Rozumiemy, że każdemu z nas te kajdanki należy założyć, no takie są normy, ale broń Panie Boże komuś, kto jest odpowiednio wysoko, no takiemu się już kajdanek nie zakłada. No to jakie są z tego wnioski, to nie ma sensu mówić, bo to każdy, kto operuje zdrowym rozsądkiem, to widzi. A więc trzeba zdać sobie sprawę, że no, taka sytuacja będzie, ale zobaczmy, jak jest na Węgrzech. Dość często porównuje się sytuację w Polsce na Węgrzech. Tam Orban w tej chwili robi takie reformy, jakich właściwie nie zrobiono przez dwadzieścia lat. I jakoś mu się to dzieje. Pomimo tego, że Unia Europejska wrzeszczy i protestuje, właściwie w tej chwili trochę uspokoiła. A więc to wszystko jest możliwe. Najbliższe wybory, no nie wiem, jak się skończą te najbliższe wybory. Myślę, że one niewiele zmienią w naszej rzeczywistości, ale to nie znaczy, że już mam tyle lat, żeby, żeby, żeby być również optymistą i w tym sensie, w tym sensie myśleć, że jak nie w te, to zawsze będą następne wybory, a rzeczywistość, a rzeczywistość czasami w najbardziej zaskakujący sposób potrafi się zmienić i powinniśmy być do tego gotowi.
A propos Orbana, to jest też ostatnio taka ciekawa historia, że Viktor Orban wykorzystał środki unijne do spraw społecznych, żeby otworzyć kampanię antyaborcyjną. Okazało się, że Unia Europejska sprzeciwiła się takim, takiemu wykorzystywaniu środków, no bo wiadomo, że takie środki to się wykorzystuje na promowanie homoseksualistów i tak dalej, i tak dalej. No i tutaj obrona życia to na pewno nie podchodzi pod sprawy społeczne. To tylko to, to, to rzeczywiście po pierwsze też miał duże, ma duże poparcie i, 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 i narodu, ale w Sejmie, prawda, to też pomaga. Pytanie, czy w tym roku takie poparcie uda się zdobyć. A, a, a propos wątku sąd, sądowego, sądownictwa, bo mamy obecnie rozdzielenie prokuratury od Ministerstwa Sprawiedliwości i moje pytanie jest, bo wydaje mi się, że to jest niepokojące, to znaczy na ile dzisiaj jest już usystematyzowana taka oddzielna klasa władzy, część władzy całkowicie wyzbyta od odpowiedzialności. No bo jeśli sędziowie mają immunitety, nikt nie pociąga ich do odpowiedzialności, nie było lustracji, a dzisiaj jeszcze odbiera się odpowiedzialność polityczną.
No pan mówił o sędziach, a tu chodzi jeszcze o prokuratorów dodatkowo. To rzeczywiście, proszę pamiętać, że właśnie próby takich reform, które podejmował minister Ziobro, które polegały na, to, na tym, żeby jeśli, jeśli zostanie złapany na gorącym uczynku sędzia przestępstwa, mógł być traktowany tak jak zwykły obywatel, tylko o to chodziło. No to i to w wypadku ciężkich przestępstw, to to było ogromne oburzenie, prawda? Więc to wszystko pokazuje, w jakim niezdrowym państwie my żyjemy. U nas się ciągle mówi, sędziowie mówią niezawisłość sędziowska. Proszę Państwa, niezawisłość sędziowska jest środkiem. Środkiem do tego, żeby mieć niezależne sądownictwo, a więc sprawiedliwe państwo, a nie jest celem samo w sobie. Pan słusznie powiedział, że no, to jest sytuacja trudna, no, to, to, to nie takie proste będzie rozwiązanie. A w wypadku jeszcze teraz dania niezależności prokuraturze rośnie nam kolejna korporacja, która będzie sobie y, decydowała jak chce. Jak, jak niesymetrycznie traktuje różnych ludzi, to możemy sobie zaobserwować w tym momencie. Bo jednak my wybieramy tą władzę polityczną, jednak wcześniej czy później ją będziemy w stanie rozliczać. A w wypadku prokuratury już dużo trudniej, bo właściwie już jest niewybierana, już jest zaklepana, już działa na zasadzie na zasadzie takich e, e, korporacyjnych układów. I to jest, to jest bardzo niepokojące. No ale wszystkie takie decyzje, które kiedyś politycy podjęli, politycy mogą zmienić. Politycy, czyli my, politycy, których my naznaczymy. Ja myślę, że w najbliższym roku najbliższe wybory tak dużo nie zmienią, ale to wcale nie znaczy, że, że już powtarzam to samo, ale jeszcze raz, że, że, że nie należy walczyć, żeby zmienić. No bo na Węgrzech zanim Zanim Orban wygrał tak, tak ogromną przewagą, no przecież przegrywał <laughs> i to był przez dwie kadencje w opozycji, że trzeba przypomnieć, więc, więc nie należy stracić nadziei.
No, mam nadzieję, że nie jesteśmy skazani na jeszcze kolejną kadencję rządów tej partii. Chciałbym w tym momencie Państwu oddać mikrofon. Kto, kto chciałby zadać jakieś pytanie, czy też jakiś temat poruszyć?
Panie redaktorze, tutaj na spotkaniu z panem Ziemkiewiczem on wywołał temat salonu, który istnieje w naszej rzeczywistości. Mówił to o salonie z lat tysiąc osiemset trzydziestych przed powstaniem listopadowym. On był umocowany w pewnym porządku politycznym, który istniał w tym czasie w Europie. Na ile pan widzi analogię obecnej sytuacji z tą z dziewiętnastego wieku? Salon istnieje u nas również. Dziękuję.
To jest po prostu zdumiewające, te analogie historyczne są po prostu zdumiewające. No Państwo pamiętają tą scenę właśnie w Salonie Warszawskim, w Dziadach części trzeciej i pamiętamy to, że nasz naród jak lawa tam z zewnątrz tam, tam sucha i plugawa, ale wewnętrznego ognia sto lat nie wziębi. Splujmy tą skorupę i stąpmy do głębi. No więc rzeczywiście te są uderzające. Zresztą uderzające jest również jakieś takie podobieństwo, ponieważ ci, którzy stanowili wówczas salon, Królestwa Kongresowego, to byli ci, którzy wykazali się heroizmem w czasie wojen napoleońskich. Pisał o tym, pisał o tym, to nie tylko on, pisał o tym Brandys w końcu świata szwoleżerów i bardzo ładną zrobił o tym piosenkę Jacek Kaczmarski, o tym, jak ci spod samą Sierry potem lawirują w, w, w tej wielkiej polityce. Więc wielu naprawdę odważnych, dzielnych, tych, którzy się zaangażowali w wojnę z komuną i, i którzy ryzykowali dużo, a w tej chwili ugrzęzli w jakichś takich niejasnych, niejasnych układach i No i, i są zachwyceni i myślą, że to, co jest osiągnięte, to jest już wspaniałe, ponieważ oni zajmują zdecydowanie inną pozycję niż zajmowali wtedy. No więc w tym sensie jest to wszystko niesłychanie poda- podobne nawet kulturowo, to można by rozwijać ten wątek. Ja się tu z Rafałem absolutnie zgadzam, że to jest, zresztą niezależnie dzisiaj pisaliśmy o tym, to jest, to jest ta, te analogie historyczne są bardzo podobne, są, są uderzające. Natomiast no oczywiście trochę no, warunki są inne, nie będziemy robić powstania na szczęście, nie, nie jest już potrzebnie, jednak to jest nie, niepodległe państwo, jednak to jest nasze państwo, które potrafimy, no te władze bywają różne w nim i, i, i potrafią iść na różne kompromisy z e, również siłami zewnętrznymi, ale to wcale nie znaczy, że nie możemy zmienić tych władzy i wtedy zrezygnować, wyjść z tych kompromisów.
Proszę Państwa, chciałbym zauważyć, że już minęła osiemnasta, o której miała się zacząć akcja krzesełkowa, więc jeśli ktoś ma jakieś krzesełka, fotele, to zapraszamy bardziej naprzód. Dzisiaj zorganizowaliśmy taki, taką formę protestu przed tym absurdem Straży Miejskiej, która kazała spacyfikować namiot z powodu krzesełka, które zakłócało mobilność namiotu. To tak gwoli informacyjnej. Przekazuję mikrofon.
Mnie się wydaje, że pan podobno, i podobnie jak większość polityków polskich z Jarosławem Kaczyńskim na czele, nie docenia roli internetu. Ja mam ten internet od dwóch lat i od tego czasu właściwie bardzo rzadko oglądam telewizję. Już połowa Polaków, ponad połowa ma dostęp do internetu i w gruncie rzeczy wydaje mi się, że takim przyszłościowym medium wcale nawet nie jest ta cyfrowa telewizja, tylko właśnie rozwijający się internet. Na przykład Orban twierdził, że gdyby nie internet, to on by nie wygrał wyborów. W związku z czym uważam, co pan sądzi o internecie?
No z pewnością internet jest medium już nie przyszłości, ale teraźniejszości. Ja to widzę, tylko chciałem zwrócić uwagę, kto, kto stanowi największe, jakie największe są portale internetowe w Polsce. Onet, Wirtualna Polska, czyje to są? Czyje to są? No to, to są tych samych, którzy mają tę telewizję, więc to sytuację trochę jednak tak, tak, tak mocno nie zmienia. Oczywiście internet stwarza możliwość, że pojawiają się ludzie z zewnątrz, że pojawiają się nagle nieznani publicyści, ludzie, którzy nie pisywali, zaczynają pisać i to w sumie jest pozytywnym zjawiskiem, choć z drugiej strony trzeba też uważać, bo tam W internet bardzo łatwo wrzucić coś, co jest nieprawdziwe, co trudno sprawdzić. A więc to jak, jak wszystkie ludzkie wynalazki ma również tą ciemną stronę, ale ja liczę, że to coś z tego będzie, ale na razie jeszcze, jak widzę, to pomimo tego, że to otwiera nowe możliwości, to to nie zmienia takiego pejzażu i patrzymy, kto, ilu ludzi ogląda te, te niezależne portale. To ich jest niby dużo, ale proporcjonalne to ciągle jest ten sam podział. No to nadal T V N czy Gazeta Wyborcza mają te, te główne, prawda, te, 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 te portale i, mogą, i, i oczywiście te portale są w dziwny sposób podobne do tych mediów matek, które je stworzyły.
No Ja niestety przyszedłem nieprzygotowany, ale widziałem ostatnio wypis portali, jakie są w posiadaniu Agory. To była jakaś taka długa lista naprawdę. Jakichś różnych tematów, więc rzeczywiście docierających do, do, do każdego pewnie zakątka. Mam pytanie a propos właśnie internetu, bo mm, czy na ile jest realny taki, taki rzeczywiście aksamitny, aksamitny totalitaryzm, tak? Czyli takie dokręcanie śruby, bo wiadomo, A B W się tłumaczy, że, znaczy rząd się tłumaczy, że A B W nikt nie wysyłał, tak? Znowu premier się wścieka, że policja kara kibiców, tak? I tak dalej, i tak dalej. No będziemy tak cały czas słuchać. Tylko na ile to jest przyzwolenie, na ile to jest próba, a, a nuż mnie ktoś wynagrodzi za to, na ile to są to jakieś takie odcinanie jak salami, tak? Kolejnych plastrów.
No, ja po pierwsze tak chciałem zwrócić uwagę, że nasz premier to się w ogóle lubi wściekać i bardzo, no nie, on bardzo tak walczy z tą rzeczywistością. Na przykład mówił, że walczył, walczył bardzo długo z, z tym, z biurokracją w Polsce, ale się nie udało. No to ja bym, ja mi to przypomina, jak to słyszeliśmy, że dobre chęci się nie uda, jak, jak słyszę, że ktoś ma na dobre chęci, jest przy władzy i mu się nie udaje, to zawsze przychodzę, przychodzi mi do głowy, że może na odwrót lepiej by było, że miał złe chęci i mu się nie udało, to wtedy lepiej by było dla nas. Więc ja bym się takimi tłumaczeniami średnio przejmował.